Przyszła pora na porady beauty, czyli miejsce, gdzie znajdziecie porady kosmetologiczne oraz wskazówki, jak dbać o swój wygląd. Jesteśmy tuż przed świętami i przed Sylwestrem, a więc to idealna pora na zabiegi bankietowe. A czym one się charakteryzują? O tym opowie nam Ewelina Majchrzak, kosmetolog, szkoleniowiec, właścicielka salonu Instytut M.
Dzień dobry.
Ewelina, co to są w ogóle zabiegi bankietowe? Brzmi fajnie. <laughs>
No i oczywiście są bardzo fajne efekty. Tak jak właśnie sama nazwa mówi, jakby jest to zabieg, który przygotuje fajnie naszą skórę na jakiś bankiet. I to właśnie jest na tyle fajny ten zabieg, że ten efekt jest zauważalny od razu. One oczywiście nie są stałe, więc jeden zabieg oczywiście nie, nie wystarcza raz na rok, ale na przykład do tego, żeby nasza skóra wyglądała lepiej przez najbliższe dwa trzy dni, jak najbardziej można. Takich zabiegów bankietowych jest bardzo dużo. Dzisiaj tutaj u naszej klientki wykonamy sobie na początku peeling chemiczny z kwasem e, mlekowym, żeby ją delikatnie nawilżyć. Ona też jest wrażliwa, jest delikatnie zaczerwieniona, więc też nie możemy działać agresywnie. Dalej wykonamy sobie infuzję tlenową na mm, bazie witaminy C. Witamina C bardzo ładnie rozświetla tą naszą skórę. I wykończymy sobie zabieg maską. Maska jest również z witaminą C i również włączymy maskę ledową razem ze światłem czerwonym stymulującym, żeby też zadziałać przeciwzmarszczkowo, mimo to, że tutaj mamy młodą buzię, młoda jest skóra, jednak prewencyjnie jak najbardziej można zadziałać.
Mhm. To powiedz, komu dedykowane są właśnie takie zabiegi bankietowe?
Dla każdego, który tak naprawdę chce, żeby ta skóra wyglądała dziś i teraz już lepiej. Czyli właśnie na przykład przed Sylwestrem, dzień, dwa dni przed, czy na przykład przed ślubem, gdzie teraz zacznie się znowu sezon ślubny, więc też jak najwięcej będziemy miały też panien młodych, nawet też pana młodego też możemy mieć, bo również dla takiego możemy zabieg wykonać. Zabiegów tak naprawdę jest masa, jest tak naprawdę gama. Dzisiaj ten, który pokażemy, to jest tak naprawdę jeden z najczęściej wykonywanych u nas w gabinecie. Natomiast też bardzo fajnym zabiegiem jest e, zabieg e, takiej endermologii twarzy. To polega na masażu taką specjalną głowicą, którą do, tam dobieramy sobie program, jaki chcemy uzyskać i do potrzebu skóry mamy tam taki fajny efekt liftingu, taki właśnie dwu-, trzydniowy, że ta buzia jest podciągnięta ku górze.
Mhm. Jakie są przeciwwskazania do takich zabiegów?
No tutaj zależy tak naprawdę, który zabieg będziemy wykonywać, bo również tak naprawdę z tych zabiegów mogą skorzystać kobiety w ciąży czy kobiety karmiące.
Yy, dlatego, że możemy sobie coś odjąć na rzecz innego zabiegu, żeby jak dopasować do tych potrzeb skóry.
Mhm.
Natomiast no, antybiotyk, leki sterydowe, aktywna opryszczka, to jednak są to niestety, ale takie rzeczy bezwzględne, gdzie nie możemy tak naprawdę za wiele wykonać. Nawet masażu tak naprawdę.
Mhm. Okej, zobaczmy, jak wygląda ten zabieg.
Dobrze, tutaj zaczynamy. Zaczynamy sobie od peelingu migda-, mlekowego, przepraszam. Nalewam sobie do pojemnika. I tutaj mamy produkt żelowy, więc tutaj będziemy sobie czekać odpowiednią ilość czasu, aby nam peeling odpowiednio zadziałał. Teraz sobie odkażamy skórę. Ok. I nakładamy peeling patyczkami. I również miejsce przy miejscu.
To jest peeling chemiczny.
Tak, dokładnie. Kwas mlekowy. I tutaj już jest jedna warstwa. Czekamy sobie około dziesięć minut. Zmywamy, neutralizujemy. I to jest trochę takie przygotowanie do tego, co będziemy robiły dalej. Czyli delikatnie będziemy trochę złuszczać ten naskórek, czyli poluźniać wiązania w warstwie rogowej, żeby substancje aktywne, które będą w dalszej części, mogły się lepiej wchłonąć.
Mhm. Czyli nakładamy i czekamy i wracamy za dziesięć minut.
I czekamy. Dokładnie tak.
Nasza modelka ma już zmyty peeling. Powiedz, po co to w ogóle było?
To jest przygotowanie tak naprawdę skóry do dalszych etapów. Jeżeli na przykład zależy nam tylko i wyłącznie na wykonaniu peelingu, tutaj miałyśmy peeling mlekowy i tutaj tą skórę nawilżyłyśmy i przede wszystkim delikatnie złuszczyłyśmy wierzchnią warstwę skóry, po to, żeby te substancje aktywne, które teraz będziemy wprowadzać, mogły się lepiej wchłonąć.
To co teraz będziesz robiła?
Teraz będziemy robić infuzję tlenową. Infuzja tlenowa jest jakby takie wtłaczanie substancji aktywnych, aktywnych pod wpływem ciśnienia powietrza. I te, wtedy tak naprawdę ta witamina C bardzo ładnie nam rozświetli skórę, odżywi ją, zadziała przeciwrodnikowo.
No to zobaczmy, jak to wygląda.
Zabieg bardzo przyjemny, delikatny, po prostu powiew wiatru będzie klientka czuła i to jest tak naprawdę wszystko.
No właśnie, bo to wygląda, cały ten zabieg i cały ten proces wygląda jako taki naprawdę przyjemny i relaksujący dla...
Delikatnie buzia na bok. Tak, jak najbardziej. Tutaj naprawdę nic się złego absolutnie nie dzieje. Odprężyć się można, też ten zabieg tak naprawdę można sobie rozszerzyć, chociażby o masaż. Możemy bardzo fajnie przemasować buzię liftingująco i dzięki temu też jakby będzie też fajniejszy efekt wtłaczania się substancji.
I tu jest witamina C, tak?
Tak, dokładnie, dlatego też ma taki kolor delikatnie żółty.
I to tak trwa około siedmiu do ośmiu minut.
Mhm. I po tym czasie co dalej?
Maskę. Nakładamy sobie maskę, nałożymy też maskę w płacie, również z witaminą C, żeby wykonać całościowy taki zabieg. I włączymy tą maskę L E D, żeby jeszcze wzmocnić efekt. I będzie koniec. I jutro już może klientka tak naprawdę udać się na imprezę. A nawet dzisiaj.
Nawet dzisiaj.
<laughs>
To my wracamy do naszej klientki za siedem minut. Ewelina, powiedz, jaki jest na następny krok?
Teraz nakładamy maskę. Maskę w płacie z witaminą C, żeby jeszcze wzmocnić ten efekt.
O, czyli nasza klientka dzisiaj dostanie dużo witaminy C.
Tak, będzie rozświetlona. Uwaga, uwaga, bo mi się skręciła. Chciałam tak najszybciej jak potrafię.
Okay.
I się zrobił bałagan. Oczka zamknięte. Okay, wszystko wmasujemy, to wyrzucamy. I nakładamy teraz maskę ledową.
A co to jest za magiczna lampa?
Aj, tutaj mamy naprawdę różne możliwości. Właśnie światło czerwone, które ma działać stymulująco dla skóry. Możemy też na przykład sobie użyć światło zielone, które będzie wyciszało tą skórę. Także mamy wiele różnych możliwości. I teraz będzie klientka tak naprawdę czuła tylko delikatne ciepło i tak około dwudziestu minut z taką lampą trzeba poleżeć. Bardzo fajne takie właśnie efekty, takie efekty liftingujące, poprawiające krążenie. Można również tak naprawdę takie naświetlenie samo wykorzystywać, bez żadnych peelingów i, i przygotowania, tylko to jest wtedy około trzech zabiegów w ciągu tygodnia trzeba sobie zrobić.
Mhm. Czyli przechodzimy wtedy na samą lampę.
Dokładnie.
Mhm. I jaki będzie efekt po tej samej lampie?
Sama lampa po prostu będzie powodowała wzmocnienie chociażby krążenia w, w naszej skórze. Wtedy też, jeżeli będzie miało lepsze krążenie, wtedy nasze komórki będą lepiej dotlenione i odżywione. W przypadku na przykład jak ktoś ma też skórę trądzikową, może na, samym, na samą lampę przechodzić, wtedy jest światło zielone, żeby wyciszać ten na przykład stany zapalne, czy rumień, jak ktoś ma na przykład trądzik różowaty.
Mhm. Czyli tak naprawdę, jeżeli ktoś jeszcze chce się zdecydować, żeby pięknie wyglądać, czy na święta, czy na Sylwestra, to jeszcze ma czas, tylko że niech się śpieszy i zapisuje na wizytę właśnie na jakiś zabieg bankietowy. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo dziękuję.